Jest nam niezmiernie miło Państwa witać na tak wyjątkowym wieczorze charytatywnym.
Mikołajkowy wieczór z gwiazdami.
Bardzo z całego serca dziękuję wszystkim za to, co się tutaj wydarzyło. To jest rekord. W tamtym roku zebraliśmy 160 tysięcy około, a teraz 304 tysiące. Będziemy mogli działać w Fundacji Ukochani i zrobimy bardzo dużo dobrych rzeczy.
My z Magdą daliśmy z siebie wszystko i zostawiliśmy, myślę, że nie tylko serducho, ale w ogóle i głos, i energię tam na sali, ale to, co myślę, że najważniejsze, w ogóle jak wszyscy zareagowali, jak mieli z tyłu głowy, ile te środki pomogą dzieciakom.
Bardzo, bardzo Wam dziękuję i będę wracać tutaj zawsze, jak mnie zaprosicie do Solmariny, więc myślę, że widzimy się niedługo.
Brawo, Magda. Brawo, Magda.
<laughs> Dziękuję.
Super.